Na jedno z ostatnich spotkań zapraszam do Kwidzyna, gdzie M M T S zagra z Piotrkowianinem. Sporo odpowiedzi już mamy. Wiemy od środy, że osiemnasty raz w historii mistrzem Polski są zawodnicy Łomży Vive Kielce. Wicemistrzostwo kraju tego samego dnia zapewnili sobie szczypiorniści Orlenu Wisły Płock. Niewiadomych jest jeszcze kilka. Dziś poznamy brązowych medalistów i ostateczną kolejność tabeli. Tuż Rutkowski i Kamil Mosiołek to trójka rozgrywających Piotrkowianina. Mosiołek do Rutkowskiego. Adam Pacześny na obrocie w białym stroju z numerem dziewięćdziesiątym. Mosiołek, Tusz i Marcin Tusz. Jak na razie początek bardzo obiecujący. Klub kibica M M T S-u skanduje po kolei imiona i nazwiska wszystkich zawodników gospodarzy. Nastaj, Nastaj dzisiaj bezbłędny Bartosz Nastaj. No lepszej sytuacji Michał Peret może dzisiaj nie mieć. Zieniewicz na lewe skrzydło do Grzenkowicza. Ładny rzut teraz nad głową. Jędraszczyk dookoła, jest tam Pacześny. Poszukał sobie miejsca. Stolarski, Wawrzyniak, Pacześny. Ładnie tam popracował na zasłonie. Zrobiło się miejsce. Marcin Szopa, nominalny skrzydłowy. Teraz na prawym rozegraniu w Piotrkowianinie jest gol z koła. Mosiołek tuż wymanewrował tym zwodem i kozłem. Zieniewicz, Potoczny, jeszcze raz Orzechowski, Lanc Wojczak blisko skutecznej interwencji. Cały czas ręka w górze sędziów. Jeszcze jedna próba Orzechowskiego. Przeszkodzili sobie teraz przy tej zbiórce obrotowej rozgrywający M M T S-u Piotr Swat z lewego skrzydła dwadzieścia do osiemnastu. On na środku z numerem piątym Jędraszczyk do Pożarka. Stolarski, Mosiołek, Jędraszczyk. Ładnie to zrobił Piotr Jędraszczyk. Mamy też faul ofensywny. Stolarski próbował do Swata. Zdążył wrócić Bartosz Nastaj. Krygier na prawe skrzydło. Tam jest Szyszko. dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery.
Stolarski, Mosiołek, Jędraszczyk, zwód z przełożeniem, bardzo skuteczny, skuteczny też zrzut. Już Szopa zaczął do Mosiołka, jest Stolarski, on zwykle na prawym rozegraniu, teraz traci piłkę, będąc na lewej połówce, jest gol! Gol dwudziesty piąty dla M M T S-u. Podziękowania jeszcze dla kibi- od kibiców, dla Michała Potocznego, a jeszcze większe brawa należą się Szczecinie. No, Krzysztof Szczecina dzisiaj fenomenalna dyspozycja. I mamy po sześćdziesięciu minutach remis, po dwadzieścia pięć. To oznacza serię rzutów karnych. Prawo skrzydłowy Piotrkowianina czy Krzysztof Szczecina. Patrzymy, broni, nie broni Szczecina, jest gol. No ale teraz trzeci zawodnik M M T S-u podchodzi do piłki, to Damian Przytuła. Przytuła czy Artur Kot? Myli się Damian Przytuła. Przed nami Kacper Ligarzewski już jedną piłkę odbił. Artur Kot, także Nikodem Kutyła broni. Kacper Ligarzewski na koniec meczu. Cieszy się Piotrkowianin, bohaterem absolutnym Kacper Ligarzewski w Kwidzynie. dwadzieścia pięć do dwudziestu pięciu. W imieniu całej ekipy realizacyjnej i wszystkich komentatorów dziękuję za ten rok. Mecze najwyższej klasy rozgrywkowej relacjonowali dla Państwa Iwona Niedźwiedź, Adam Romański, Adam Malina, Piotr Bugajny, Krzysztof Bandych, Marcin Muras, Szymon Ratajczak oraz Piotr Merchelski. Dziękujemy, do usłyszenia.